Skina z ostatniego filmu z C S G O Skinsa wygrywa, gratuluję serdecznie, odezwij się na Discordzie, na kanale odbierz skina. Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie, logujesz się z linku z opisu bądź klikasz magiczny zielony guziczek i tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez dwa X P, to jest skrzynka na start za free, dziesięć procent więcej do każdej wpłaty, kodu oczywiście do woli, możesz sobie używać i za każdym razem dziesięć procent więcej sobie odbierzesz. No i oczywiście jak z kodem kroxxi ładujesz, masz do wygrania takie piękne skiny. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną i jak uda ci się wygrać, to po wpłacie od razu skina do ekwipunku dostajesz. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż trzydzieści pięć procent bonusu do doładowania.
Link w opisie.
A my lecimy dzisiaj z challenge'em od stu złotych do kosy. Kurczę, nie zdążyłem dołączyć do tamtej bitwy, ale mamy tutaj bitewkę za dwadzieścia jeden złotych, więc jak najbardziej się wpierdzielamy. Dwie skrzynki eventowe do trafienia Paracord Ultrafiolet, więc no tak naprawdę już w takiej skrzyni możemy wykonać ten nasz challenge, no ale nie będzie to na pewno podczas tej bitwy. Gościu czterdzieści trzy złote sobie przytulił i pierwsza bitwa niestety bardzo, ale to bardzo na dziurę. Tutaj mamy skrzyneczkę z Music Kitami na trybie Underdog, więc zobaczmy, nie mam pojęcia totalnie, która ile kosztuje, ale bitwa jest nasza, jedenaście złotych, więc udało nam się coś tam wyjść na plus. Tutaj nie zdążyłem do tej bitewki dołączyć, ale sprawdźmy, czy coś tu jeszcze mamy. Eee, zdążyłem, dobra, mamy to. Skrzynka Lovely i skrzynka Steampunk. Kurczę, nie przypadam tą skrzynią, bo tutaj tak naprawdę większe sceny to jest ten Knight, na którego i tak jest minimalny procent, ale no i tak robi większe sceny. Zobaczmy tą skrzynkę jak... Nie! No dla... Nie, nie, no akurat na Underdogu, jak się tak cieszyłem, mówię, nie, no nie ma opcji, żeby to przegrać, nie? A tutaj jednak wchodzi, wchodzi skrzynka Steampunk, cała na biało, nie? Dobra, pięćdziesiąt siedem złotych. Bardzo szybko przegraliśmy tą część już naszego budżetu, więc trzeba troszkę uspokoić. Bitwa na... Kurczę, chciałem na trzy osoby, ale dobra, jak już się kliknęło mi na dwie, to, to niech będzie na dwie. Lecimy i zobaczmy, pięć skrzyneczek. Oczywiście jedną taką z kodem kroxxi możesz otworzyć za free na start, jak kodziku nie używałeś. A my zobaczmy, co nam się uda z nich wydropić. Mamy jakiegoś tutaj rewolwera za złotóweczkę i sześćdziesiąt cztery grosze. Próbujemy dalej. Mamy fioletowego skaucika za trzy złote, więc spoko, takiego skauta też możesz już zdobyć sobie za darmo. No może akurat tobie się poszczęści, tak? Ale zobaczmy, bo bitwa jeszcze nie jest wygrana. Mamy przewagę półtora tak naprawdę złotego i bitwa będzie już wygrana. piętnaście złotych, fantastycznie. Teraz myślę, że możemy pójść sobie na skrzyneczki, otworzyć tak normalnie z łapki. Na przykład skrzyneczkę Slime szesnaście osiemdziesiąt, koszt oczywiście jednej takiej. I wydaje mi się, że to może być nawet fajny profit. Zależy oczywiście, ile ten X M kosztuje. dwadzieścia sześć złotych w StatTraku, fenomenalnie. Odkuwamy to, co tracimy. dwadzieścia siedem złotych, teraz skrzynia Ruthless, ale no niestety, no ta M K nie będzie kosztować więcej niż płacimy za tą skrzynię.
siedem czternaście. Niestety tylko i troszkę była to decyzja z kategorii tych decyzji troszkę z pizdy, ale mam nadzieję, że moja następna decyzja troszkę pozwoli nam tutaj się odkuć. dwadzieścia pięć złotych za trzy skrzynki Toolbox. No i nie ma tu nic ciekawego, trzeba sobie powiedzieć, jest naprawdę mocny Lipton, dziesięć złotych zaledwie. Powiem wam tak, no jestem odklejony, próbujemy jeszcze raz, no ale teraz ta skrzynka musi wręcz oddać, ale ja tu nie widzę potencjału na oddanie, no co ja mam, z czego tu mam gotować, stary, no dziewięć złotych na minus. Nie wiem, naprawdę, nie mam pomysłu. Ej, a może to jest skrzynka eventowa, dwadzieścia jeden złotych, tutaj jakieś czerwone skiny. A w skrzyni same czerwone, a my dostajemy skina czarnego. Okej, never mind. Przynajmniej coś tam kosztuje, tak? Dobra, mamy czterdzieści jeden złotych, a spróbujmy te. To są te fioletowe, tak? Z fioletowymi skinami, jak najbardziej. Dostajemy pięć siedem, do tego Bizon, no nic specjalnego, trzeba sobie powiedzieć. trzy złote zaledwie, ale zostaliśmy wydymani na tej skrzynie. Dobra, chodźmy na gigabułkę, bo jestem głodny trochę. Zobaczmy, zakręćmy. Mamy jakiegoś Glocka, blok osiemnaście, okej. Niech będzie. A hasło konkursowe, możesz napisać, stary, jakie masz plany na wakacje. Do wakacji jeszcze trochę, ale możesz się podzielić tymi planami w komentarzu. Mamy S G, a to jest pięć złotych, zostało nam osiem złotych. No i z ośmiu złotych zrobić kosę, no będzie to niewątpliwie nawet a wykonalne wręcz. Ale spróbujmy sobie jeszcze zakręcić tą bitewką na koniec. Bitwa na cztery osoby. Kurczę, zauważyłem, że jak nie zaczniemy dobrze, to już potem jesteśmy skazani na porażkę, nie? W sensie, jest jeszcze sytuacja, są sytuacje, gdzie zaczynamy dobrze, ale potem idzie to stopniowo w dół, nie? Ale chyba nie było momentu, gdzie zaczęliśmy totalnie od dołu, nie? I poszliśmy do góry i tą kosę zrobiliśmy, nie? Takiej sytuacji chyba nie było, ale mogę się mylić. Zobaczmy, dwie ostatnie skrzynie. Czy uda nam się jeszcze tutaj wrócić dwa złote w naszym ekwipunku? No powiem tak, no, <laughs> no underdog by wszedł tutaj w masło.